Dzień dobry, mamy dzisiaj 28 lipca, poniedziałek, a ten materiał wideo to tydzień na GPW. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Ostatnie sesje upływają w dość takim sennym charakterze, co jest charakterystyczne dla owego okresu rynku, czyli tak zwanego sezonu ogórkowego. Natomiast z perspektywy naszych indeksów, no aktualne jest to, co mówiłem Państwu w ostatnich nagraniach, mianowicie indeks WIG20, indeks WIG poruszają się w formacjach klinów kończących. Są to formacje, które rozpoczęły się jesienią ubiegłego roku. W przypadku indeksu WIG20 jesteśmy już na górnym ograniczeniu tegoże klina. W przypadku indeksu WIG no miejsca do wzrostów jest teoretycznie więcej. Jeśli chodzi o indeks WIG20, udało się przebić maksimum z 2011 roku i tak jak pisałem w jednych z komentarzy do sesji w zeszłym tygodniu, z jednej strony może być to sygnał dla byków do ataku na historyczne szczyty, aczkolwiek z perspektywy teorii fal Elliotta jest to idealne miejsce do zakończenia fali C w takiej typowej, statystycznie najczęściej występującej korekcie płaskiej, która mogłaby zbudować falę B w długoterminowej bessie. Jesteśmy na kluczowym oporze. Od początku roku mówiłem Państwu, że ta strefa 2750-3000 to jest to miejsce, gdzie będzie się rozgrywać walka pomiędzy bykami a niedźwiedziami. No jeśli sobie popatrzymy na ten silny opór i dodamy tego klina kończącego na wykresie dziennym, to niedźwiedzie mają duże podwaliny do tego, aby w końcu przejąć kontrolę. Jeśli im by się to udało, to najprawdopodobniej należałoby liczyć z ukształtowaniem jakiejś formacji głowy z ramionami, czy to z poziomu 2600, czy to z poziomu 2400, która byłaby potwierdzeniem zmiany trendu, a jednocześnie rozpoczęłaby formację impulsową. Gdyby tak się stało, to powinna się rozpocząć fala C, która z kolei powinna być analogiczna w zasięgu cenowym, dynamice i czasie trwania do tejże fali A. Z drugiej strony, jeśli byki sforsują ten opór, wybiją się znacznie górą z tej formacji klina i zbudują tu kolejną jedną silną, chociażby jedną silną białą świecę, no to najprawdopodobniej ten układ z potencjalnym końcem korekty byłby zanegowany. Jeśli chodzi o sektor finansowy, czyli ten główny motor na naszym rynku, PKO BP wybił się górą z formacji trójkąta, mamy tutaj ustanowione maksimum. Teoretycznie trochę przestrzeni, około 10% do dalszych wzrostów jest, natomiast na chwilę obecną trzeba powiedzieć, że gdybyśmy przebili dołek fali czwartej, no to by to oznaczało najprawdopodobniej zakończenie trendu. W długim terminie walor jest cały czas ekstremalnie wykupiony, są to hiperboliczne wzrosty. Wszystko wskazuje na to, że są to formacje finalizujące trend, aczkolwiek nie ma żadnych sygnałów na razie zmiany trendu. No i jak Państwo widzą, jeszcze trochę miejsca do wzrostów jest. Co ciekawe, sektor jeszcze bardziej wygląda bullishowo niż w zeszłym tygodniu, bo w zeszłym tygodniu mówiłem o tym również, że mBank i ING wyglądają dobrze. ING po tym, jak perfekcyjnie zawrócił na tym ważnym wsparciu, na typowym miejscu, gdzie powinna się zakończyć fala E, czyli na tym zniesieniu Fibonacciego, wybił się górą z formacji trójkąta, ustanowił już nowe maksimum. No teoretycznie jest jeszcze niewielka przestrzeń do wzrostów. W długim terminie mamy tutaj cały czas bardzo istotne opory w tym rejonie 910, 900 zł. No i oczywiście rozległa negatywna dywergencja. Znowu prawdopodobnie układ kończący, aczkolwiek te warunki, tak jak już wielokrotnie Państwu mówię, to, że mamy warunki sugerujące możliwy koniec trendu, muszą one zostać potwierdzone odpowiednim ruchem ceny, czyli tutaj niedźwiedzie musiałyby zbudować tendencję spadkową. Na chwilę obecną już punkt zmiany trendu można ustanowić jako dołek fali E, czyli niedźwiedzie musiałyby z tych poziomów rozwinąć ruch spadkowy przybijający dołek fali E, aby można było powiedzieć, że faktycznie rozpoczyna się jakiś większy ruch korekcyjny. ING prawdopodobnie zakończył króciutką falę E, to jest wyjątek takiego skrócenia, który jak najbardziej w przypadku fali E, czasami również fali D jest dopuszczalny. No i tym samym otwieramy sobie drogę na poprawienie tegorocznych maksimów, ale również na wybicie szczytów z 2024 roku. I jeśli to by się udało bykom, to teoretycznie nawet do 400 zł walor mógłby porosnąć. Tutaj oczywiście mamy finalizację długoterminowego klina kończącego i obecnie budujemy prawdopodobnie ostatnią strukturę wzrostową. Jeśli natomiast wcześniej doszłoby do przełamania dołka fali A, no to mamy już sygnał odwrócenia trendu. Przepraszam najmocniej. Kontynuując, dalej dość słabo wygląda Alior, chociaż tutaj mamy przestrzeń do przynajmniej wydłużenia tej korekty budującej falę drugą. No i pytanie otwarte o PKO SA, bo z jednej strony mamy formację klina, z której jednak wybijamy się górą i to wybicie jest już dość mocne, więc tak naprawdę jeśli to miałaby być formacja klina no to tej przestrzeni na dalszy ruch wzrostowy już za dużo nie ma. Z drugiej strony mamy bardzo ciekawą strefę oporu z negatywną dywergencją. No i tutaj jest oczywiście pytanie, czy ten szczyt fali B z 2013 roku zostanie jeszcze przez byki przełamany. W sektorze technologicznym no najciekawiej działo się na CD Projekcie, bo na małym interwale czasowym mamy złamaną linię szyi formacji głowy z ramionami. To są oczywiście bardzo niewielkie struktury, patrząc po uprzednim trendzie wzrostowym, natomiast wygląda to na próbę rozpoczęcia odwrotu, które mógłby kształtować falę pierwszą i zarazem zbudować formację głowy z ramionami. Czyli na razie price action pokazuje, że ta strefa oporu jest respektowana i niedźwiedzie próbują właśnie odwrócić trend. W przypadku Playwaya mamy bardzo ciekawą sytuację długoterminową. Tutaj myślę, że należałoby nieco zmodyfikować przebieg tego dolnego ramienia. I gdy zmodyfikujemy w taki sposób przebieg dolnego ramienia, no to można zaobserwować, że obecnie znajdujemy się właśnie na tym poziomie. Czyli jest to bardzo silne wsparcie, które no wielokrotnie było testowane i dodatkowo mamy pozytywną dywergencję. Więc można założyć, że jeśli formacja trójkąta faktycznie się zakończyła, no to zbudowaliśmy falę pierwszą i próbujemy rozwinąć odreagowanie, które mogłoby nawet gdzieś wrócić do okolic 320 zł, domykając tą lukę cenową. Po zakończeniu fali drugiej mogłaby się rozpocząć ta właściwa przecena przebijająca to wsparcie. Jeśli to wsparcie pęknie wcześniej, no to wówczas ta przecena rozpocznie się bez tej uprzedniej korekty. Natomiast gdybyśmy wybili szczyt fali C, no to otwieramy sobie drogę do 400 zł na wydłużenie tej konsolidacji. Dzisiaj skupię się tylko na tych walorach, które faktycznie w ostatnich dniach coś ciekawego zrobiły. Przez to, że mamy sezon ogórkowy, nie będę tak jak zwykle pokazywał Państwu licznych walorów. Tutaj w sektorze technologicznym no, trzeba popatrzeć na Creepy Jar. W zeszłym tygodniu publikowałem atrakcję dnia, gdzie sugerowałem, że być może klin, który zakończył falę pierwszą, chyli się ku końcowi. No i jak się okazało, końcowe sesje z zeszłego tygodnia potwierdzają tą tezę. Mamy teraz próbę wybicia z dolnego ramienia klina, znaczy próbę wybicia, przełamania dolnego ramienia klina, próbę wybicia się z klina dołem. No tutaj jeszcze trochę niedźwiedzie muszą popracować nad tym celem, natomiast jeśli im się to uda, to otwieramy sobie drogę do okolic 300 zł. Teoretycznie to mógłby być finisz fali drugiej, po której możliwy byłby powrót silnej hossy. W przypadku AB cały czas tutaj pracujemy nad tą falą drugą i jest opcja, że dopóki trzyma dołek fali A, ale tak naprawdę C lub E, dopóty byki mają szansę na rozwinięcie tego impulsu wzrostowego. Asbis tutaj dynamicznie wybił się górą z formacji trójkąta. Na chwilę obecną wygląda to chyba już na finisz pierwszych dwóch fal, czyli fali pierwszej i fali drugiej w tym pięciofalowym ruchu, który nam zakończy falę C. W związku z powyższym, jeśli rozpoczyna się fala C, no to powinniśmy już wyłamać historyczne maksimum, a piątka może się zakończyć w rejonie 35 zł. No i na chwilę obecną również ten punkt już można przesunąć na finisz trójkąta, czyli jeśli przebilibyśmy, wrócilibyśmy do podstawy tego ostatniego rajdu, no to najprawdopodobniej ten układ wzrostowy uległby załamaniu. Cały czas bardzo ciekawie wygląda tekst, zwłaszcza jak popatrzymy sobie na dzisiejsze otwarcie sesji, bo tutaj systematycznie byki powiększały swoją przewagę. Najpierw zbudowały pozytywną dywergencję tutaj na RSI między tymi dwoma dołkami. Następnie przełamana linia trendu spadkowego, następnie wspięliśmy się powyżej 200, czyli trzy kolejne dowody na odwrócenie trendu zostały zbudowane. W końcu dzisiejsze otwarcie wydaje się, że przełamuje tą linię szyi. Tym samym otwieramy sobie drogę do okolic nawet 80 zł. Układ wzrostowy zostanie zanegowany wraz z przebiciem poziomu głowy. I jeśli chodzi o Asseco, tutaj cały czas pytanie, bo w tym miesiącu zakończy się świeca miesięczna i ta świeca miesięczna sugeruje możliwy koniec tej spektakularnej bańki inwestycyjnej, bo mamy tutaj niesamowite pionowe, hiperboliczne wzrosty, wręcz z jakimś absurdalnym poziomem wykupienia wynoszącym 92 punkty. Więc prawdopodobnie mógłby być to wstępny sygnał rozpoczęcia procesu pękania bańki. Natomiast do końca świecy miesięcznej zostało trochę czasu, więc musimy jeszcze poczekać. W sektorze energetycznym to najciekawiej wygląda ZEPAK, bo tak jak sugerowałem Państwu w zeszłym tygodniu, prawdopodobnie te otwarcie zakończyło nam falę drugą i prawe ramię w RGR-ce. No i na razie mamy kilka sesji negatywnych. Jeśli przebijemy dołek fali pierwszej i brązową linię szyi, to otworzymy sobie drogę na 15 zł na zniesienie całego tego rajdu. Z drugiej strony przebicie głowy zaneguje nam ten układ. No i ciekawie wygląda pozostałe walory. One oczywiście są także w hiperbolicznych wzrostach, także z bardzo wysokimi poziomami wykupienia. Natomiast na Tauronie widać próbę odwracania trendu. Mamy tutaj formacje świecowe. Na wykresie dziennym czy na mniejszym interwale uda się także nam odnaleźć formację głowy z ramionami. No i widać, że ten impact, ten ruch wzrostowy ewidentnie nam słabnie. Czy to już jest moment przeważenia? No myślę, że wkrótce odpowiedź na to pytanie poznamy, natomiast sytuacja robi się warta obserwacji. Podobnie wygląda PGE i podobnie tutaj wygląda Enea w przypadku tych walorów. Jeśli chodzi o telekomunikację, tutaj cały czas cyfrowy Polsat Państwu pokazuje, bo po zakończeniu tej struktury wzrostowej na cyfrowym Polsacie zbudowaliśmy falę pierwszą, potem idealna fala druga, no i wracamy do ruchu spadkowego. No i jeśli ten ruch spadkowy się nam wydłuży, czy zacznie się wydłużać, no to będzie to dowód na to, że budujemy spadkową falę trzecią. Wtedy prawdopodobnie te dolne ograniczenie kanału wzrostowego powinno zostać sforsowane i otworzymy sobie drogę na historyczne minima. Scenariusz wzrostowy będzie grany ponownie wtedy, gdy przebijemy tegoroczne maksima. W sektorze budowlanym to chyba najciekawiej obecnie wygląda Polimex Mostostal. Tutaj mamy formację głowy z ramionami, ładny ruch, który przypomina impuls, tutaj typowo ruch trójfalowy. No i znowu dość prosta sytuacja, bo przebicie lokalnych minimów i brązowej linii szyi otworzy nam drogę na 2,70, wybicie poziomu głowy zaneguje nam ten układ techniczny. W przypadku ochrony zdrowia tutaj na Selon Farmie cały czas jest pytanie, czy niedźwiedziom uda się te utrzymać opory, bo jeśli tak, no to należałoby liczyć na próbę wybicia dołem z konsolidacji, sforsowanie brązowej linii szyi, wtedy otworzyłaby nam się droga na 16 zł, a wybicie tego oporu prawdopodobnie otworzy drogę do szczytu fali A, bądź nawet na jakieś wieloletnie maksima. W przypadku WIG20 zmienił się nieco scenariusz na JSW. Scenariusz w takim sensie, że zmieniła się struktura budująca falę czwartą najprawdopodobniej. Do tej pory pokazywałem Państwu formację trójkąta i jest to najczęściej występująca formacja budująca falę czwartą. Na 100 przypadków fala czwarta w 90-95 przypadkach będzie zbudowana z formacji trójkąta, a te 5 przypadków to są takie, kiedy to widzimy formację trójkąta, ale finalnie budujemy korektę płaską, która jest dodatkowo jakąś kombinacją, czyli korektą typu WXY. No i na chwilę obecną taką kombinację WXY można rozpisać w przypadku JSW. Dlatego też wracamy tutaj do takich klasycznych oznaczeń. Najście na szczyt fali pierwszej zaneguje nam impuls, czyli te przybicie poziomu 34,50, a cały czas to może być finish korekty i z tego miejsca mogłaby się rozwinąć spadkowa fala piąta. Z kolei LPP w dalszym ciągu na tym potężnym oporze. Jest to niesamowicie silny opór zbudowany tutaj z wielu ciekawych poziomów technicznych, gdzie mogłaby się zakończyć fala druga i idealna, książkowa, symetryczna formacja głowy z ramionami. Jeśli niedźwiedzie zareagują na tym poziomie, ściągną cenę chociażby na ten wierzchołek fali A, no to już będzie duże wskazanie do tego, że następnie zaatakowana zostanie linia szyi, a jej przełamanie otwiera drogę na 8600. Z kolei przebicie poziomu głowy zaneguje nam ten układ bearishowy. W przypadku KGHM-u Wybiliśmy się górą z tej konsolidacji i dopóki nie przebijemy tego dołka 129, dopóty no możemy podążać w kierunku 143, 144 zł. Natomiast jest to tylko krótkoterminowy ruch wzrostowy, który mógłby sfinalizować większy układ korekcyjny w długoterminowej bessie. 1, 2, no i potem spadkowa fala trzecia. No i tutaj trzeba pamiętać o tym, że te zasięgi spadków no, wypadają nam w długim terminie gdzieś w rejonie 55 zł. Natomiast do tego potrzebowałaby prawdopodobnie rozpocząć się globalna recesja, która zdecydowanie najprawdopodobniej ściągnęłaby ceny miedzi w dół. W przypadku Orlenu doszło do przełamania takiej linii trendu wzrostowego. No i teraz sytuacja w przypadku Orlenu wygląda tak, że na chwilę obecną można to rozpisać jako układ trójfalowy. Natomiast potrzebujemy, aby cena nie wróciła już na maksima i rozwinęła ruch spadkowy, który naszedłby na szczyt fali A, aby można było stwierdzić, że rozwijamy tą spadkową falę D w formacji trójkąta. Bo druga opcja jest taka, że walor jedynie co to będzie się konsolidował w jakiejś formacji trójkąta i raz jeszcze wyjdzie górą. No i wtedy będziemy mieć pięciofalowy ruch wzrostowy, prawdopodobnie dotrzemy do okolic 100 zł, czyli do tych ważnych oporów i w długim terminie po impulsie budującym falę pierwszą zobaczymy trójfalowy ruch wzrostowy. Więc tutaj absolutnie kluczowe jest to, czy ten szczyt wakacyjny zostanie poprawiony, czy też nie. Na Pepco tutaj mamy cały czas próby budowania szczytu fali C. No jeśli nie, to zniesienie, to powinniśmy popatrzeć wtedy na 78,6, ale dopóki nie przebijemy szczytu fali A, dopóty ta formacja trójkąta może tak naprawdę dopiero zacząć się formować. W przypadku walorów zagregowanych w mniejszych indeksach, no to ciekawie wygląda Benefit i Rainbow. Na Beneficie ten silny ruch wzrostowy z ostatnich sesji wskazuje, że prawdopodobnie ta formacja klina jeszcze może się kształtować, czyli raz jeszcze możemy zobaczyć poprawienie maksimów, co tylko zwiększy nam tą negatywną dywergencję. Najprawdopodobniej jest to układ sugerujący finalizację długoterminowego trendu wzrostowego, natomiast dopóki niedźwiedzie nie zbudują tutaj formacji głowy z ramionami, dopóty są to tylko warunki sugerujące finish trendu, a nie jednak dowód na jego zakończenie. No i bardzo ciekawie wygląda Rainbow. No ten walor miał również spektakularną, czy również zbudował spektakularną bańkę inwestycyjną, no z hiperbolicznymi pionowymi wzrostami, natomiast nawet na wykresie w skali arytmetycznej widać skalę tego odwrócenia. Tu też doszliśmy do astronomicznego poziomu wykupienia 89 punktów, skąd powstała negatywna dywergencja. No i wygląda na to, że wybijamy się dołem z formacji klina. To jest ciekawe, bo przełamaliśmy dolne ramię klina, znaleźliśmy się pod dwusetką na wykresie dziennym i przełamaliśmy także potencjalnie tą linię szyi w formacji głowy z ramionami. Więc niedźwiedzie zyskały przewagę i mogą z tych poziomów zacząć silniejszą wyprzedaż, która najpierw by zmierzała w stronę 80 zł, a w długim terminie gdzieś w stronę nawet 35-33 zł. No i oczywiście ten układ spadkowy zostanie zanegowany po przebiciu poziomu głowy. Bardzo ciekawie wygląda Autopartner, bo prawdopodobnie mogliśmy sfinalizować tą konsolidację. Przeszłoroczna konsolidacja, przynajmniej cały 25 rok budowaliśmy tą konsolidację, która mogła nam zakończyć formację trójkąta, falę B i w takiej sytuacji czas na spadkową falę C zmierzającą na 11 zł. No i potwierdzeniem tych wniosków byłoby wybicie się dołem z formacji trójkąta i sforsowanie dołka fali D. Z kolei jeśli udałoby się bykom wejść powyżej tej linii szyi, która najpierw działała jako wsparcie, a następnie jako potężny opór, no to to byłby sygnał otwierający drogę, czy też nadzieję na dalsze wzrosty. Jeśli chodzi o PKP Cargo, prawdopodobnie mogliśmy tutaj zakończyć formację trójkąta, gdzie fala E uległa wydłużeniu na kolejną formację trójkąta i w takiej sytuacji należałoby się spodziewać ataku na dolne ramię trójkąta. Jeśli ten atak zakończy się sukcesem, to wtedy nie tylko historyczne minima, ale nawet okolice 6 zł mogą paść łupem strony podażowej. Z kolei przełamanie szczytu fali C zaneguje nam ten cały układ podażowy i otworzy drogę do dalszych silnych wzrostów. Jeśli chodzi o Grenewię, tu cały czas mamy formację głowy z ramionami, to prawe symetryczne ramię na razie bardzo dobrze wygląda. Mamy tu też próbę zbudowania na mniejszym interwale czasowym małą formację głowy z ramionami, więc teoretycznie niedźwiedzie otwierają sobie drogę do dalszej akcji podażowej, a potwierdzeniem takim definitywnym odwrócenia trendu będzie złamanie tej brązowej linii szyi, co mogłoby otworzyć drogę na wieloletnie minima. Azoty próbują się pozbierać na wsparciu, na razie to zbieranie wygląda dość mizernie, też ta formacja nie wygląda jakoś przekonująco jako początek impulsu, aczkolwiek dopóki dołek głowy trzyma, dopóty ta formacja odwróconej głowy z ramionami ma szansę na realizację. I na końcu dwa walory, żabka i diagnostyka. W przypadku żabki w końcu, chyba tak należałoby powiedzieć, udało się wybić górą z tego kanału spadkowego. No i tutaj można postawić hipotezę, że zakończyła się fala E, która sfinalizowała tą konsolidację od debiutu spółki na giełdzie, konsolidację, która zbudowała najprawdopodobniej jakąś falę czwartą w długoterminowym impulsie. Tym samym byki otworzyły sobie drogę najpierw do górnego ramienia tego trójkąta, a potem pewnie na historyczne maksima.
Jeśli natomiast przebijemy dołek fali C, no to najprawdopodobniej otworzymy sobie drogę tutaj do najniższych poziomów w historii notowań. No i też wyklarowała się sytuacja na diagnostyce, gdyż wybijając szczyt okazało się, że ta formacja trójkąta już się zakończyła. No i to jest o tyle ciekawa formacja, gdyż fala D i fala E jest tutaj niezwykle krótka, karłowata, natomiast w teorii fal Elliotta takie wyjątki są dopuszczalne. I z jednej strony minimalny zasięg wzrostów został zrealizowany, natomiast z drugiej strony możemy tutaj zmierzać nawet do górnego ograniczenia tego kanału, czyli kolejnych naście procent wyżej. Jeśli przebilibyśmy dołek tej fali C, czyli okolice 160 zł, to byłby sygnał potwierdzający zakończenie tej tendencji wzrostowej rozpoczętej w marcu. Na dzisiaj w tygodniu na GPW to wszystko. Dziękuję za uwagę i słyszymy się w przyszłym tygodniu.